Alert, alert! Odpalamy protokół Operacja Zaklinanie Rzeczywistości. W niekończącej się, pełnej dramatów sadze rodu Kurzopków nadszedł czas na nowy, niezwykle słodki i perfekcyjnie wyreżyserowany rozdział. Czas na wielką, medialną kontrofensywę. Zanim przejdziemy do sedna, zróbmy szybkie podsumowanie. Pamiętacie, jak przez ostatnie tygodnie nad wymarzonym ślubem Kasi Cichopek i Maćka Kurzajewskiego zbierały się czarne chmury? Była afera z synem, który rzekomo nie chce przyjść na ceremonię. Był wielki powrót byłego męża, Marcina Hakiela, do Tańca z Gwiazdami. I był miażdżący, milczący bojkot ze strony autorytetu moralnego narodu, Teresy Lipowskiej. Wizerunkowo, delikatnie mówiąc, nie wyglądało to dobrze. I co w takiej sytuacji robi nasza ulubiona para? Czy wydają oświadczenie, czy płaczą na Instagramie? Oczywiście, że nie. Oni robią to, co potrafią najlepiej. Zaczynają grać. Grać w idealne, szczęśliwe życie. Z okazji czterdziestego trzeciego urodzin Kasi Cichopek pan Maciej, niczym książę z bajki, postanowił zorganizować dla niej niespodziankę. I to nie byle jaką. To nie były goździki i pudełko ptasiego mleczka. O nie! Pan Maciej zabrał swoją ukochaną do jednego z najbardziej luksusowych i najdroższych hoteli w Polsce. Były piękne wnętrza, były drogie drinki, była romantyczna kolacja, były uśmiechy i czułe gesty, a wszystko to oczywiście starannie i szczegółowo zrelacjonowane na Instagramie. To nie jest zwykła urodzinowa niespodzianka. To jest, proszę Państwa, potężny medialny komunikat. To jest publiczne oświadczenie, które brzmi: patrzcie, u nas wszystko jest idealnie, kochamy się, jesteśmy szczęśliwi, żadne dramy, żadni byli mężowie i żadni zbuntowani synowie nie są w stanie zniszczyć naszej wielkiej, potężnej miłości. To jest po prostu majstersztyk P R-u. W momencie, kiedy wizerunek ich idealnej rodziny zaczyna pękać, oni odpowiadają jeszcze większą dawką lukru, jeszcze większą dawką perfekcji. To jest gaszenie pożaru za pomocą miotacza ognia zrobionego z lukru i brokatu. My w Alert Celebrycki jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tej strategii. Z jednej strony to jest tak przezroczyste, że aż boli, a z drugiej to jest tak skuteczne. Fani już pieją z zachwytu w komentarzach. Jaka piękna para, prawdziwa miłość, ma gest. Misja wykonana, narracja została odwrócona. Ta historia to piękna lekcja na temat tego, jak działa showbiz. Kiedy masz problemy wizerunkowe, nie próbuj ich rozwiązywać. Po prostu przykryj je nową, jeszcze bardziej lśniącą i jeszcze droższą warstwą luksusu i szczęścia.
Ciekawe, co będzie dalej. Czy w odpowiedzi na to Marcin Hakiel zabierze swoją partnerkę na weekend na Księżyc? Czy może syn Kasi nagle cudownie zmieni zdanie i jednak postanowi przyjść na ślub? Co myślicie o tej niespodziance? To jest szczery, romantyczny gest? Czy może jednak wyrachowana medialna ustawka, która ma na celu ocieplenie wizerunku przed ślubem? Czekamy na wasze opinie. I subskrybujcie, bo my będziemy z uwagą śledzić każdy ruch w tej niekończącej się P R-owej wojnie.